Dziewczyny, kobiety, mamy, córki, babcie, koleżanki, przyjaciółki. Zwracam się do wszystkich kobiet z ogromną prośbą, z wielkim apelem, ponieważ to, o czym będę teraz mówiła, jest bardzo ważne. Chciałam Was, moje drogie panie, wszystkie gorąco namówić, zachęcić do tego, żebyście się badały. Ja w ostatnim czasie przeszłam operację usunięcia guza, który znajdował się w mojej lewej piersi. I jakby moja historia jest, jakby nie patrzeć, <laughs> bardzo optymistyczna. Skończyło się to wszystko bardzo dobrze, ale właśnie dlatego, że się badałam, że byłam czujna i że byłam dociekliwa. Sprawdziłam, co mi jest. Regularnie chodziłam na badania U S G. Okazało się dwa lata temu, że w mojej piersi jest guz. Pierwszy lekarz, którego spotkałam na swojej drodze, trochę zbagatelizował tą sprawę i powiedział, żeby to tylko obserwować. Niestety pierś zaczęła dawać sygnały. Zgłosiłam się do drugiego specjalisty i okazało się, że jest to nowotwór. Na szczęście jest to nowotwór niezłośliwy, ale taki typ nowotworu, który po latach się złośliwi. Moja pani doktor powiedziała, że często kobiety same hodują sobie naprawdę duży problem. Dlatego bardzo ważna jest profilaktyka, bardzo ważne jest to, żebyśmy się badały, najpierw dotykały, bo to taka pierwsza, najprostsza metoda, a później zgłaszały się do specjalistów. Także bardzo gorąco Was, drogie Panie, zachęcam do tego, żeby się badać. Profilaktyka to podstawa, a chodzi przecież o nasze zdrowie, o nasze życie.